Bądź mym oddechem, Duchu Święty, abym rozważał to, co święte. Bądź moją siłą, Duchu Święty, abym czynił to, co święte. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, bóstwem równy Ojcu, uniżyłeś się jak sługa, krzyż przyjmując z posłuszeństwa, by nas zbawić swoją śmiercią. Ojciec za to Cię wywyższył, dał Ci moc nad wszelkim bytem, by na Twoje imię święte każde zgięło się kolano. Razem z wszystkim, co stworzyłeś, Twój majestat wysławiamy. Ty zaś pomnij, Synu Boży, żeś na wieki naszym bratem. Jezu, pochyl się nad nami, zdejmij ciężar naszej winy. Pociesz w trudzie i niedoli, bądź nam światłem wśród ciemności. Pomóż iść przez całe życie z czystym sercem i nadzieją, że objawisz swe oblicze w dniu ostatnim ziemskiej drogi. Niechaj wszelki język wyzna, żeś jest Panem w chwale Ojca, który z Tobą w Duchu Świętym wiecznie hołd i cześć odbiera. Amen. Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Niech Bóg Cię chroni i wzmacnia. Niechaj Bóg będzie zawsze w Tobie, aby Cię pocieszyć, gdy ogarnie Cię smutek. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę.
Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Bądź mym oddechem, Duchu Święty, abym rozważał to, co święte. Bądź moją siłą, Duchu Święty, abym czynił to, co święte. Bądź mym pragnieniem, Duchu Święty, abym ukochał to, co święte. Bądź moją mocą, Duchu Święty, abym strzegł tego, co święte. Strzeż mnie od złego, Duchu Święty, abym nie stracił tego, co święte. Strzeż mnie od złego, Duchu Święty, abym nie stracił tego, co święte.